Anui-El, znany też jako wiecznie niewysłowione światło, dusza wszechrzeczy, bezkształtny i bezmyślny pierwotny Bóg, który powstał jako jedna z nieskończonych myśli Sithisa, na styku oddziaływań sił Anu i Padomay, zwany półcieniem, czy też Aurybisem, którego Anui-El uosabia. Zwany jest też, mimo bycia przenikaniem obu sił, duchem Anu. Anui-El był wijącym się bez żadnego porządku zbitkiem chaotycznie przenikających się form i idei, z której żadna nie ukształtowała się w pełni, a chwilę potem znikała. Był też pierwszą z idei Sithisa, która nie umierała jak wszystkie rzeczy powinny. Sithis rozszarpał więc tę nieposłuszną masę, a z niej wyłoniły się pierwotne duchy, równie nieśmiertelne jak Anui-El. Ale dzięki działaniom Sithisa ich stwórcy posiadły wyciętą z wszechrzeczy konkretną formę i świadomość, posiadając cel swego istnienia. Pierwszym z duchów był Auriel, który od tej pory znany był jako duch Anui-Ela, a przez to również jako duch Anu.